Grzegorz Braun został wybrany na europosła w wyborach do Europarlamentu, zdobywając ponad 113 tysięcy głosów. No i pewnie co niektórzy zadają takie pytanie, czy on aby przypadkiem teraz nie odzyskał swojego immunitetu, który posiadał jako poseł wybrany na Sejm Rzeczypospolitej, który został mu odebrany w styczniu tego roku. Jak to teraz wygląda w prawie, bo europosłowie również posiadają immunitet. No i teraz pytanie, czy postępowanie karne wobec Brauna może się teraz toczyć, czy po prostu będzie musiało sobie poczekać przez te 5 lat, a nie dłużej. No i tutaj akurat jest taka zasadnicza kwestia, że Grzegorzowi Braunowi zostały postawione zarzuty po uchyleniu jego immunitetu przez Sejm, a jeszcze przed wyborem na europosła, czyli tutaj mamy troszkę odmienną procedurę. Zobaczmy, jak to wygląda w przepisach. Tak konkretnie artykuł 8 protokołu numer 7 w sprawie przywilejów i immunitetów Unii Europejskiej wobec posłów do Europarlamentu stanowi, że nie można prowadzić dochodzenia ani postępowania sądowego, ani również zatrzymywać tych europosłów. Dodatkowo europosłowie w czasie sesji Parlamentu Europejskiego, którzy przebywają w swoim kraju, korzystają z tego samego immunitetu, który przyznawany jest posłom do Sejmu. To oznacza, że prawo Unii Europejskiej w tym zakresie odsyła do naszych polskich regulacji krajowych. Zgodnie z artykułem 7 ustawy o wykonywaniu mandatu posła, immunitet nie dotyczy czynów popełnionych do dnia wygaśnięcia mandatu, w tym czynów popełnionych przed dniem ogłoszenia wyników wyborów. Czyli w tych sprawach, w którym właśnie Sejm zagłosował za odebraniem Grzegorzowi Braunowi immunitetu, no to teraz immunitet europosła go nie będzie chronić. I też prokuratura nie będzie musiała składać wniosku do Europarlamentu o uchylenie immunitetu, analogicznie jak to zrobiła ze złożeniem wniosku o uchylenie immunitetu Grzegorzowi Braunowi, który był przesłany do Sejmu. Natomiast sam Grzegorz Braun może zastosować pewną procedurę objęcia go immunitetem. Zgodnie z artykułem 9 Regulaminu Parlamentu Europejskiego europoseł może złożyć do przewodniczącego Parlamentu Europejskiego wniosek o wyrażenie zgody na skorzystanie z immunitetu i przywilejów. Czyli w zasadzie odwrotność takiego wniosku o uchylenie immunitetu. Taki wniosek będzie procedowany na posiedzeniu plenarnym Parlamentu Europejskiego, no i przekazany do Komisji Prawnej. Żeby w Parlamencie Europejskim taki wniosek przeszedł, wystarczy zwykła większość. I tutaj jest odesłanie do przepisów krajowych. Nasza polska konstytucja przewiduje w artykule 105, że postępowanie karne wszczęte wobec osoby przed dniem jej wyboru na posła ulega na żądanie Sejmu zawieszeniu do czasu wygaśnięcia mandatu. W takim przypadku ulega również zawieszeniu na ten czas bieg przedawnienia w postępowaniu karnym. Więc w zasadzie sam wybór Grzegorza Brauna na europosła z automatu nie będzie oznaczało to, że on jest znowu chroniony immunitetem, w tym zakresie, w jakim polski Sejm uchylił te immunitety. Jednak Grzegorz Braun sam może wystąpić z wnioskiem do przewodniczącego Parlamentu Europejskiego o to, żeby Parlament Europejski mu udzielił tego jednak immunitetu również na te sprawy w takim zakresie. Wtedy postępowanie karne ulegnie zawieszeniu. No i przez najbliższe 5 lat Grzegorz Braun będzie miał spokój. To się natomiast stanie, jeżeli Grzegorz Braun nie złożyłby takiego i na przykład doszłoby do jego skazania. Oczywiście może zostać też uniewinniony ze wszystkich zarzutów. No wtedy tutaj będziemy mieli analogiczną sprawę do pana Kamińskiego i pana Wąsika, czyli w tym wypadku marszałek Sejmu wydałby postanowienie o wygaśnięciu mandatu europosła. Więc tutaj, jak widać, Grzegorz Braun może zostać w Brukseli bardzo długo, przez co najmniej kolejne 5 lat, albo może zostać bardzo krótko. Oczywiście tutaj generalnie jakby piłeczka jest po jego stronie. Pytanie powstaje, z której drogi będzie chciał skorzystać.